Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałbym Państwu życzyć zdrowych, pogodnych, rodzinnych, na ile to możliwe, świąt Wielkiej Nocy. Będą niezwykłe pod wieloma względami i tego chciałbym Państwu życzyć po pierwsze. Po drugie, przetrwania tego lockdownu w dobrym zdrowiu psychicznym. To też jest nadzwyczajna sytuacja i tego, żebyśmy dobrze z tego wyszli, z tej oblężonej twierdzy, w której się znaleźliśmy. Tego też chciałbym Państwu życzyć. Chciałbym też Państwu życzyć tego, żebyśmy z tej oblężonej twierdzy wyszli bez strat, przede wszystkim bez strat ludzkich, aby bezpieczne, szczęśliwe były nasze rodziny. Nie tak, że nie tylko przy okazji tych świąt, ale przez cały okres trwania tego lockdownu byśmy zrobili wszystko, co możliwe, aby ten rachunek czy bilans zamknąć z jak najmniejszymi stratami, kiedy już wyjdziemy do tej nowej rzeczywistości, która na dobrą sprawę kształtuje się teraz i na którą też mamy duży wpływ. Proszę Państwa, last but not least chciałbym Wam życzyć zadowolenia z kanału Radek Pyffel. Jestem do Waszej dyspozycji, skoro już jako taki komentator objawiłem się w sieci, no to chciałbym, żeby te komentarze były dla Was bardzo inspirujące, czy to przy śniadaniu, czy to przy joggingu, czy to przy jakiejś pracy w Excelu, bo wiem, że tam często słuchacie tych komentarzy. Nie spodziewałem się takiej popularności, to nakłada na mnie też sporo odpowiedzialność, żeby być dobrze przygotowanym, inspirującym, więc muszę też trochę popracować, ale to jest rodzaj wyzwania, jaki bardzo lubię i postaram się temu wyzwaniu sprostać, tak aby to życzenie również się spełniło. Proszę Państwa, a więc jeszcze raz wszystkiego dobrego, zdrowych, pogodnych, rodzinnych, na ile to możliwe, świąt Wielkiej Nocy, wytrwałości i wyjścia z jak najlepszym bilansem z oblężonej twierdzy. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt.